Albo zakopanie w ziemi.
Dzień dobry, Białystok.
Niektóre z nich, jeśli aborcja dokonywana jest późno, rodzą się i umierają w męczarniach, tusząc się i walcząc o oddech.
Dzień dobry wam. Kochani, powiem wam o Bożej miłości. Wiecie, że
Niektóre z nich umierają w szpitalach po aborcjach a matki dostają
Bóg tak ukochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, by każdy, jeszcze raz powtarzam, by każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne.
Fundacja Pro Prawo do Życia Aborcyjnych przestępstw.
Każdy, to znaczy każdy. Nawet ten człowiek, ta kobieta, ta dziewczyna, która dokonała aborcji, może być już za 5 minut zbawiona, święta, usprawiedliwiona przez wiarę. Kochani, może siedzisz w jakiejś depresji przez to, że dokonałaś aborcji, ale ja chcę ci powiedzieć, że to nie ma znaczenia, choćbyś tych aborcji dokonała i 10, choćbyś była mordercą, morderczynią, jakby cię tak, jak zwał, tak zwał, to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ Bóg, jeszcze raz powtarzam, Bóg właśnie w ten sposób ukochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, by każdy, kto w Niego wierzy, każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne, rozumiecie? Każdy to każdy. I zabójca, i pedofil morderca, i ksiądz proboszcz, i papież, i baciuszka, i imam, i alkoholik, i ten, co siedzi w hazardzie, w pornografii. Każdy, kto w Niego wierzy. Na tym polega Boża miłość, kochani. Więc nie musisz siedzieć w tej depresji, w tym, wiecie, potępieniu, że dokonałaś aborcji. Możesz być naprawdę za chwilę pewna zbawienia, święta, zbawiona, usprawiedliwiona przez wiarę. Wiecie, to się odbywa wszystko przez wiarę. Przez wiarę, tak jak to zrobił ten bandzior, który wisiał obok Jezusa na krzyżu. On był złym człowiekiem. On słusznie, według sprawiedliwości ludzkiej, był skazany na karę śmierci. Zobaczcie. Skazany na karę śmierci według sprawiedliwości ludzkiej. A zobaczcie, według sprawiedliwości Bożej stał się pierwszym świętym, pierwszym zbawionym, pierwszym usprawiedliwionym przez wiarę. Rozumiecie to? Co on zrobił takiego, aby stać się świętym, zbawionym? Wystarczyło, że spokutował, przyznał się, że był złym człowiekiem, że on zasłużył na tą karę śmierci i uwierzył w to, co czynił Jezus na krzyżu Golgoty, w tą zastępczą ofiarę, którą wykonywał za każdego człowieka i wykonał.
On w to uwierzył i powiedział: Jezus, wspomnij o mnie u swojego Ojca, jak będziesz w niebie. A Jezus mu nie odpowiedział, że nie zasłużyłeś, bo byłeś złym człowiekiem, bo dokonałaś aborcji, czy dokonałeś jakiegoś napadu na bank, czy zgwałciłeś kogoś, czy zgwałciłaś. Jezus powiedział: zaprawdę powiadam ci, jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. To jest takie piękne. Przez wiarę, kochani, się przyjmuje zbawienie. Bo wiecie, jest napisane, że z łaski zbawieni jesteście przez wiarę, nie z uczynków.
Legalizacji aborcji.
Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. Rozumiecie to? Więc to nie ma znaczenia, co złego w życiu zrobiłeś, co ty tam narobiłeś czy narobiłaś. Może nawet, nie wiem, minutę temu źle myślałaś o kimś. Nie wiem, ukradłeś flaszkę w sklepie, pożądałeś w myślach inną żonę, czy pożądałaś innego męża. To nie ma znaczenia, bo wiecie, Bóg nie ma względu na osobę ani na miejsce. To możesz zrobić tu i teraz. Nie musisz się przygotowywać do tego, leżeć w jakimś worku pokutnym. To nie ma żadnego znaczenia. Tak jak stoisz, uwierz w to, co zrobił Jezus. Przyznaj Mu to, co zrobił. Powiedz: Jezus, ja wierzę, że umarłeś za wszystkie moje grzechy. Ja wierzę, że zmartwychwstałeś w ciele dnia trzeciego. I wyznaj Jezusa swymi ustami Królem i Zbawicielem, aby to Jezus teraz królował w twoim życiu. Bo temat twojego grzechu już został zamknięty definitywnie 2000 lat temu, właśnie na krzyżu Golgoty. Jezus spłacił twój list dłużny. Ostatnie słowa Jezusa na krzyżu były: wykonało się. Rozumiesz? Wszystko się już wykonało. Teraz ty przyjmujesz to jednym aktem, jednej decyzji wiary. Tak, Jezus, przyznaję Tobie rację, przyznaję, wierzę w to, co zrobiłeś. Przyznaję, że chodziłem w swoim ego, własnym ego, w tych uczynkach, że próbowałem sam zasłużyć. Ja rezygnuję z własnego ego, wyrzucam to do śmietnika. Ja wierzę, że zmartwychwstałeś w ciele dnia trzeciego. I od tej pory chcę, żebyś Ty królował w moim życiu. Kochani, jak to wypowiesz z serca, nie jakąś modlitwą, wierszykiem wymyśloną przez jakąkolwiek religię, tylko z serca. To musi być z serca. Wiecie, bo Bóg szuka ludzi, którzy będą Go czcili w duchu i prawdzie. Szuka ludzi, aby mieć z nimi osobistą relację, personalną relację, serce do serca, rozumiecie? To tylko o to chodzi. To nie chodzi o te twoje różne, wiecie, religijne wymysły. Czy chodzenie do kościoła, czy klepanie różańców, czy noszenie medalików, czy klękanie do obrazów, całowanie rzeźb, czy chodzenie na pielgrzymki. To nie o to chodzi. Jeszcze raz powtarzam, nie z uczynków zbawieni jesteście, lecz z łaski przez wiarę. To nie są moje słowa, kochani. Zobaczcie, że Każdą religię wymyślili sobie ludzie. Jezus, Bóg, to nie religia. To ludzie sobie wymyślili te systemy religijne, aby trzymać, wiecie, w szponach ludzi. Jezus, Bóg nie chce, żebyś był katolikiem. On nie chce, żebyś był protestantem. On nie chce, żebyś był świadkiem Jehowa. On nie chce, żebyś był muzułmaninem czy Hindusem. Jezus, Bóg chce, abyś się narodził na nowo z Jego ducha. Musisz się narodzić na nowo z Bożego Ducha. To tylko o to chodzi w tym tutaj na ziemi. Jezus chodzi i mówił to, chodząc tu po ziemi. Wiecie, nawet za czasów Jezusa był taki członek Sanhedrynu, dostojnik żydowski Nikodem, 67 lat. On miał tą swoją religię w paluszku. Te wszystkie nakazy, zakazy, obrządki. I on powiedział, przyszedł do Jezusa w nocy, bo za dnia się wstydzi. Mówi, Jezus, rabbi, mistrzu, o co tu chodzi, że mam się narodzić na nowo? Przecież kurde, spełniam wszystkie te obrządki religijne, te nakazy, zakazy, wszystkie święta wymyślone przez ludzi. A Jezus mu odpowiedział, Nikodemie, nie rozumie, co się narodziło z ciała, ciałem jest, co się narodziło z ducha, jest duchem. Musisz się narodzić na nowo z mojego ducha. Na tym to polega, kochani, bo każdy człowiek tu na ziemi rodzi się z martwym duchem. Nie jesteście tego świadomi, ale rodzicie się z martwym duchem przez grzech pierworodny Adama. Rozumiecie? Bo Bóg, dobry tato oczywiście dla swoich dzieci, nie? Jak ktoś się staje dzieckiem Bożym, to to jest dobry tato dla niego. Ja jestem dzieckiem Boga, bo uwierzyłem w tą zastępczą ofiarę Jezusa. I wiecie, narodziłem się na nowo z Bożego Ducha. Boży Duch zamieszkał we mnie, ja jestem świątynią Boga. I teraz ja jestem już dzieckiem Boga, bo przez 50 lat chodziłem tu po tej ziemi, mimo że siedziałem w systemie religijnym, ale chodziłem pod rękę diabłem, byłem dzieckiem Boga. I nie ma nic pomiędzy. Kochani, możecie chodzić w systemie religijnym, robić te wszystkie obrządki i chodzić pod rękę diabłem, z diabłem, być dzieckiem diabła, czyli Boga z tej ziemi, z małej litery. Dopiero jak się narodzisz na nowo, z Bożego Ducha, Boży Duch zamieszka w tobie, twój duch ożyje. Wtedy stajesz się dzieckiem Boga. Przez narodzenie się na nowo, przez jeden akt twojej decyzji wiary w zastępczą ofiarę Jezusa, to, co Jezus zrobił na krzyżu, na tym kawałku drzewa, bo Adam, pierwszy człowiek, zaczął to na drzewie, oddał mandat do zarządzania tą ziemią diabłu i demonom. I Jezus, jako człowiek, zakończył ten temat też na drzewie. Jesteście wolni. Rozumiecie? Wolni od grzechu. Jezus spłacił twój list dłużny. Wszystkie twoje grzechy. Jezus jak szedł na krzyż nie wybierał, że umrę za grzechy Krysi, Marysi, a za Zdziśka nie. Jezus jak szedł na krzyż nie mówił, że umiera za grzechy ludzkości powiedzmy do 1500 roku. Jezus jak szedł na krzyż, umarł za wszelkie grzechy ludzkości. Jeszcze raz powtarzam, ostatnie słowa Jezusa na krzyżu były: wykonało się.
A skoro wykonało się, to nic do tego nie dodasz. I powiem wam więcej, napisane jest w Piśmie Świętym, ja o tym nie wiedziałem. Każdy uczynek, którym próbujesz się usprawiedliwić, w oczach Boga jest jak brudna, splugawiona szmata. Nie czytałem Pisma Świętego, wiecie, dostałem pierwszą komunię, tak jak większość z was, ale nie zaglądałem i nie czytałem. Wszystko to macie napisane. O tym właśnie, że zbawienie jest za darmo z łaski przez wiarę, nie z uczynków. Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. O tym, że te uczynki są jak brudna, splugawiona szmata w oczach Boga, jeśli próbujesz coś dodać do ofiary Jezusa. Bo ofiara Jezusa była stuprocentowa. Stuprocentowa. Jeśli ktoś próbuje coś dodać jakimś uczynkiem, to pluje na krzyż. Pluje na tą zastępczą ofiarę Jezusa. Podważa ofiarę Jezusa. Twierdzi, że jest niewystarczająca. Czyli co? Za twoje grzechy jeszcze raz ma Jezus przyjść i wisieć na krzyżu? Zastanów się, co robisz, człowieku. Czytajcie Pismo Święte. Czytajcie Pismo Święte, kochani.
W Polsce istnieje wiele
Sięgnijcie po zbawienie, tak jak myśmy sięgnęli. Wiecie, każdy z nas tutaj, z moich przyjaciół, jest zbawiony, usprawiedliwiony, mimo że nie zasłużyliśmy, bo nikt na ziemi nie zasłużył na zbawienie. Nikt. Jedyny był Jezus Chrystus.
Można pozostawić niemowlę.
Bóg wcielony zszedł, wyrzekł się bóstwa na ten moment, zszedł jako człowiek, żył tutaj na ziemi przez 33,5 roku. Jedyny sprawiedliwy, jedyny bez grzechu. I dał się zamordować na krzyżu za ciebie i za ciebie, za wszystkich. Choćbyś chodził sam po tej ziemi, Jezus dałby się zamordować za ciebie. Zrozum to, człowieku. Na tym to polega. Dlatego tu jesteśmy i wam to głosimy.
Utworzonych ponad 40 specjalnych.
Dlaczego tu, a nie w budynkach? Bo nie usłyszałbyś tego w budynku. Ja 50 lat chodząc do budynków, do tak zwanych świątyń wymyślonych przez ludzi, nigdy nie usłyszałem, że na zbawienie się nie da zasłużyć, że zbawienie jest za darmo z łaski, przez wiarę, że to jest ta niezasłużona przychylność Boża, łaska, że już nic się nie da do tego dodać, kochani.
Jako społeczeństwo.
To wszystko wymyśliły systemy religijne, że musisz to, musisz tamto. Nic nie musisz. Ponieważ zbawienie wykonało się 2000 lat temu, jeszcze raz powtarzam, ostatnie słowa Jezusa na krzyżu były: wykonało się. Więc co ty, człowieczku, mały stworzonko, chcesz jeszcze do tego dodać?
To niegodziwy biznes.
Co ty chcesz dodać? To tak jakbyś po Mistrzostwach Europy, niech Hiszpania wygrała, a ty teraz wybiegł jeszcze z piłką na stadion, chciał zmienić wynik meczu. Pomyśl. Tyle znaczą twoje te uczynki w oczach Boga.
A nawet uszkodzenia narządów.
Zobaczcie, ja byłem złym człowiekiem, 50 lat.
Media oraz
Moje dobre uczynki można policzyć na palcach jednej ręki. Byłem hejterem, szydercą, obłudnikiem, alkoholikiem 30 parę lat, hazardzistą. Chciałem iść z maczetą ciąć łapy na marszu LGBT. A ja wam mówię, że jestem święty, zbawiony.
Usprawiedliwiony przez wiarę. Bo tylko tak to się odbywa, przez wiarę. Jezus do końca, chodząc tu po ziemi, głosił o opamiętaniu, pokazywał, jak się to odbywa, na czym polega Boża miłość. Nawet wisząc na krzyżu, umierając na krzyżu, pokazał, patrzcie ludzie, jak to się odbywa. Zobaczcie, ten bandzior, który skazany został na karę śmierci, bo rabował ludzi, napadał, jest pierwszym świętym, pierwszym zbawionym. To jest Boża sprawiedliwość, miłość Boża. Tylko tak się objawia. Jeszcze raz powtarzam, kochani, nieważne ile dokonałaś aborcji, możesz być zbawiona jeszcze tu i teraz, święta, usprawiedliwiona, tak jak ten bandyta, który wisiał na krzyżu. Pierwszy święty, pierwszy zbawiony. Rozumiecie? To jest Boża sprawiedliwość. Piękna sprawa i dlatego tu wychodzimy i głosimy wam to. Zobaczcie, stoję w tym upale i mówię wam tą prawdziwą, żywą Ewangelię o zbawieniu z łaski. Choć mógłbym siedzieć tak jak wy, pod parasolami i łoić browary, bo to robiłem przez 35 lat. A ja wam mówię, że jest dla was ratunek. Nawet teraz, jak walnąłeś 3 browary, możesz za chwilę być zbawionym. Rozumiesz to? Tak to działa. Już Jezus zapłacił. Spłacił twój list dłużny. Nie musisz nic chodzić na żadne pielgrzymki, całować obrazy, robić te obrządki religijne, nieważne w jakiej religii. Jeszcze raz powtarzam, Jezus, Bóg to nie religia. On nie chce, żebyś był katolikiem. On nie chce, żebyś był prawosławnym, świadkiem Jehowa, kimkolwiek. On chce, żebyś się narodził na nowo z Jego ducha.
Działania na rzecz ochrony życia ludzkiego i wspierali kobiety w sytuacjach.
I to tyle. I będziesz zbawiony, święty, usprawiedliwiony.
Prawo do życia jest niezbywalne i przysługuje każdemu człowiekowi, niezależnie od wieku czy statusu społecznego.
Co ty takiego złego zrobiłeś, że nie zasłużyłeś na zbawienie? Bo nie zasłużysz. Bo to po to się sięga przez wiarę.
Tabletki poronne to niegodziwy biznes wykorzystujący kobiety i ich nienarodzone dzieci.
Przez wiarę. To jest Boża miłość i Boża sprawiedliwość. A propos Bożej sprawiedliwości, zobaczcie.
Pozwalają na zabijanie niewinnych istot ludzkich i powodują wiele szkód zdrowotnych kobiet, w tym niekontrolowane krwawienia, infekcje, a nawet uszkodzenia narządów wewnętrznych.
Apostoł Paweł ścigał chrześcijan, tych, którzy wyznawali Jezusa, mordował ich. Apostoł Paweł. I zobaczcie, jaka Boża miłość. Tak odwrócił jego życie o 180 stopni, że stał się najbardziej gorliwym apostołem.
Firmy farmaceutyczne, media oraz różne organizacje manipulują kobietami oraz społeczeństwem, aby na tej procederze zarabiać
Założył wiele kościołów. Ten apostoł Paweł, który wcześniej szydził z tego, co mówili o Jezusie, zabijał tych, którzy wyznawali Jezusa, rozumiecie? To jest Boża sprawiedliwość, więc co ty takiego zrobiłeś złego, żeby nie sięgnąć po zbawienie?
Wprowadzają kobiety w błąd, powodują tych tabletek, jednocześnie ignorując trwałe konsekwencje emocjonalne, takie jak depresja czy zespół stresu pourazowego.
Po co wy czekacie, ludzie? To jest za darmo. Czytajcie Pismo Święte, jak nie wierzycie w to, co my tu krzyczymy, to otwórzcie Pismo Święte.
Tabletki poronne to biznes śmierci, wykorzystujący kobiety i nienarodzone dzieci.
Tak jak ja to zrobiłem i dopiero mnie olśniło, jak narodziłem się na nowo z Bożego Ducha, Ducha Prawdy.
Te pigułki pozwalają na zabijanie niewinnych istot ludzkich, powodują wiele szkód zdrowotnych u kobiet.
I Duch Prawdy wam pokaże od razu, czarno na białym, nie na tęczowym. Gdzie jest prawda? Gdzie jest prawda?
Każde dziecko nienarodzone ma prawo do życia i miłości, a aborcja to akt przemocy wobec najbardziej bezbronnych.
Tylko poproście o to w sercu. Naprawdę, kochani, wystarczy, że troszeczkę chociaż zapragniesz w sercu poznać prawdę, poznać Jezusa.
Warto pamiętać, że w Polsce istnieje wiele organizacji i instytucji, które oferują pomoc kobietom w trudnych sytuacjach, na przykład Fundacja Małych Stópek, Dom Samotnej Matki, Fundacja Programu do Życia czy Okna Życia, w których można Pozostawić niemowlę, gdy nie ma się możliwości zapewnienia.
Możesz pójść tutaj do kibelka i swoimi słowami powiedzieć: Jezus, co oni tutaj naparzają za farmazony na tym rynku Kościuszki? Jeśli Ty istniejesz, to ja chcę Ciebie poznać. Pokaż mi tą prawdę. Zrób to, a Jezus ci pokaże. Tak to działa. Na mnie zadziałało, to dlaczego na ciebie ma nie zadziałać?
Pamiętajmy o tym, że bez względu na okoliczności
Skorzystajcie z tego, kochani, z tej Bożej łaski, póki jeszcze jest dzisiaj.
godne
Dziś jest wasz dzień zbawienia. Nie ma wczoraj, nie ma jutra.
Polska
Dziś jest twój dzień. Usłyszałeś Ewangelię. Usłyszałeś o jedynym ratunku, za darmo z łaski przez wiarę. Skorzystaj z tego.
całego kraju utworzonych ponad 40
Skorzystaj. Otwórz Pismo Święte. Nie masz wersji papierowej, to możesz teraz odpalić w komórce.
dziecka.
Sprawdź, czy tak jest napisane, że z łaski zbawieni jesteście przez wiarę. Nie może będziecie zbawieni, lecz zbawieni jesteście przez wiarę.
Ponad 44 milionów.
Boży to dar, aby nikt się nie chlubił z uczynków. Nie z uczynków, jest tak napisane, nie z uczynków.
Odebranie prawa do życia nienarodzonym. Dlatego tak ważne jest, abyśmy jako społeczeństwo podejmowali działania na rzecz ochrony życia ludzkiego i wspierali kobiety w trudnych sytuacjach.
Skorzystajcie z tego, kochani. Bo wiecie co? Żar się z nieba leje, co?
Prawo do życia jest niezbywalne.
Ciężko wytrzymać.
Przysługuje każdemu człowiekowi, niezależnie od wieku społecznego.
A pomyślcie, jaki żar jest w piekle, skoro ty już teraz nie dajesz rady wytrzymać.
Tabletki poronne to niegodziwy wykorzystujący kobiety ich nienarodzone dzieci.
To po co tam się później znajdować? Skorzystajcie z tego, z tej niezasłużonej przychylności Bożej.